Cześć, chciałem dzisiaj pokazać rozpakowanie zasilacza SilentiumPC Vero L jeden pięćset watów. No i jak on wygląda mniej więcej. To jest zasilacz taki budżetowy bardziej. To będzie do takiego komputera tylko tak po prostu do, bardziej do internetu niż do jakichś tam zadań specjalnych, do grania czy coś takiego. Trzy tytrytki i śrubki do montażu. No i tutaj sam zasilacz. Przebiegi naprawy, czyli karta gwarancyjna. Przewód zasilający. Przewód zasilający to standardowy, długość standardowa. Folia bąbelkowa. To jest zasilacz niemodularny w ogóle, bo to w takiej klasie cenowej to sto siedemdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt dziewięć dokładnie. Nie ma się czego spodziewać za bardzo. Jeszcze tym bardziej w takiej mocy pięćset watów. Wiatraczek dwunastka. Włącznik, wyłącznik. Tu mogę pokazać linię, jak to wygląda, zasilającą. O, tak. Maksymalne obciążenie na dwunastu li-, na dwunastu woltach czterysta trzydzieści dwa waty. Taki. Po prostu, żeby był. Będzie on też ze słabą kartą graficzną pracował, także siedemset trzydzieści GeForce'a, także wystarczy spokojnie. Kable no, dwudziestoczteropinowe, bardzo krótki, nawet nie sądziłem, że taki krótki, myślałem, że będzie troszkę dłuższy. Nie wiem, czy to się ułoży w ogóle w tej obudowie Z jeden, bo w takiej będzie. Czy to ułoży się od tyłu, nie będzie chyba miejsca na tyle, na tyle długi. Ten, ten przewód jest dosyć, ten kabel jest dosyć długi, nie wiem, to, żeby to było widać, o, bo na oko jakieś osiemdziesiąt centymetrów nawet. Do tej końcówki na, na, do floppy. Tu jest do karty graficznej. I jeszcze o ten przewód do procesora, zasilania procesora E P U też takie siedemdziesiąt pięć centymetrów naokoło. Troszkę krótszy jak ten do dyskietki, ale też jest dosyć długi. Mam nadzieję, że zasilacz będzie chodził w miarę cicho. Ładnie dosyć wygląda. Za te pieniądze jak najbardziej wygląda pozytywnie. To by było na razie na tyle. Dzięki, do następnego.